2, 1, go. Prawy 3 plus. 50. Lewy 3, nie ciąć. 10, lewy 2 minus. Do prawy 3 tylko przyciąć. Do prawy 3 tylko przyciąć. 50. Prawy 4 plus. 100. Szczytem lewy 6. Za drugim szczytem lewy 5 minus. I 80. Lewy 5 minus. I 80. Prawy 4. Do lewy 5 plus.
Kurwa.
Do prawy 5 plus. Lewy 5 plus. Do prawy 5 plus późny. 100 trzymaj prawej. 100 trzymaj prawej. Od szczytu lewy 4 plus podbija przyciąć. Lewy 4 plus podbija przyciąć i 120. Lewy prawy 6, 100. Na końcu szczytem prawy 4 plus przyciąć, do lewy 5. Szczytem prawy 4 plus przyciąć, do lewy 5. Do prawy 6. Tu może być mokro. Prawy 6, lewy 6, prawy 4 ślisko, przyciąć, ślisko, przyciąć. Lewy 6. Lewy 6. 80, już będzie sucho. Szczytem lewy 6, do prawy 4 plus przyciąć. 100 wyprostuj. Od szczytu prawy lewy 5, 100. Od szczytu prawy lewy 5, 100. Prawy 6, 100. Szczytem lewy 5 podbija, zostań, do prawy 5 plus. 80. Szczyt 30, lewy 5, do prawy 6, do lewy 6, 100. Za drzewem prawy 5 plus śmiało, 150.
No.
Przed tablicą hamowanie prawy 3, ciąć. Przed tablicą hamowanie prawy 3, ciąć. 30, lewy 4, do lewy 2 minus przyciąć. Minus przyciąć. Do prawy 2. Lewy max. Hamowanie lewy 1 hak. Szczytem prawy 6, do lewy 4, do prawy 4 minus, do lewy 5 przyciąć, przy płocie, przyciąć przy płocie 80, prawy 6, 70, hamowanie prawy 1 hak na szuter, prawy 1 hak na szuter, 150 podbija. Prawy 5, bardzo długi, na końcu hamowanie lewy 2, wejście na mostek może być ślisko. Na końcu hamowanie lewy 2 na mostek może być ślisko.
80 po łuku, lewy 5, podwójny, za dom, do prawy 4 plus, nie ciąć.
No.
Do prawy 4 plus nie ciąć, 70 prawy 5 przyciąć, do lewy 5 minus.
No.
Lewy 5 minus, 70, lewy 6, 100, lewy 6, 100, wyprostuj. Na końcu lewy 5 długi, hamowanie za domem, prawy 2, nie ciąć. Prawy 2, za domem, prawy 2, nie ciąć. Prawy max 30, hamowanie prawy 2 minus. Prawy 2 minus. 30, lewy 2 minus, nie ciąć. Lewy 2 minus, nie ciąć. 100. Prawy 6 minus 30. 4, lewy 4 plus, pod krzak. Lewy 4 plus, przytnij pod krzak. 100. Hamowanie prawy 2. Hamowanie prawy 2. I 150 do skrzyżowania. 150. Hopa, trzymaj prawej i prawy 5 plus. Hopa, trzymaj prawej i prawy 5 plus. 100. Hamowanie na murze, lewy 2. Hamowanie na murze, lewy 2. 80. Prawy 2 plus, ciąć. 50. Lewy 2 plus, nie ciąć. Do prawy 4 minus. 80. Prawy 2 podwójny. Prawy 2 podwójny. 30, lewy 2 plus. Lewy 2 plus. 30, lewy 3 minus. Lewy 3 minus. 80. Lewy 3. Lewy 3 do prawy 1, do lewy 3 ciąć. Do prawy 1, do lewy 3 ciąć. 100. Za szczytem hamowanie, lewy 3, do prawy 2 minus za opony.
Powtórz.
Za szczytem hamowanie, lewy 3, do prawy 2 minus za opony. Prawy 4. 20. Lewy 3, do prawy 2 minus ciąć. Do prawy 2 minus ciąć. 80. Prawy 6, 100. Hamowanie, lewy 2 nie ciąć. Przed drzewem ciasno. Lewy 2 nie ciąć. Przed drzewem ciasno. 80. Na końcu lewy 2 i 150. Na zakazie hamowanie i lewy 2 do góry. Na zakazie hamowanie i lewy 2 do góry. 70, prawy 2. 70, prawy 2. W bramie meta. Pięknie, ok. W lewo.